Hej, cześć, witam z tej strony Saviami i witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj przedstawię Wam nowego członka mojej rodziny oraz przedstawię Wam plan na dzisiaj, który jest ważny. Zanim jeszcze przejdę do rzeczy, oczywiście zachęcam Was do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, aby nie przegapić następnych odcinków. Zapraszam Was również na mojego Instagrama, na którym jestem aktywna i już tutaj przechodzę do rzeczy. A więc kupiłam konia, którego zaraz Wam przedstawię i powiem o nim trochę to i tamto. No a drugą taką ważniejszą informacją, co dzisiaj będę robić, no to zmieniam stajnię z tego względu, iż zbliża się zima i wiecie, wolałabym mieć halę, po prostu, bo wiecie, jak będzie dużo śniegu to i będzie zimno, to będzie trochę niebezpieczne, bo po prostu mogą się przeziębić. No i dodatkowo po prostu niebezpiecznie jest jeździć po śniegu, ponieważ pod nim może być lód i wiadomo, jest po prostu dużo czynników takich niebezpiecznych. Więc w sumie to są główne takie dwa powody, albo jeden, zależy kto jak jakby no myśli. Więc po prostu zmieniam dzisiaj stajnię i więc muszę aż ile? Dwa konie? Albo trzy? Zaraz zobaczę. <laughs> Po prostu <clears throat> przenieść. I jest to po prostu taka zmiana stajni tymczasowo, ale jeśli mi się tam spodoba, mi będzie po prostu dużo tam, nie wiem, dla mnie lepiej, nie wiem, po prostu będę miała jakieś takie, nie wiem, po prostu coś mi się będzie tam bardziej podobać i no wiecie, o co mi chodzi. Oto wiadomo, że zostanę tam na dłużej, ale póki co plany są tylko i wyłącznie na zimę, a ja już tutaj nie będę przedłużała, tylko przedstawię Wam tego nowego konia. A więc koń, który jest za mną, to jest właśnie ten koń, którego kupiłam. I teraz właśnie powiem troszkę o tym koniu. A więc jest to klacz rasy holenderskiej i ma ona aktualnie 7 lat. Nazywa się Luna i jest to koń, który no po prostu, jeśli chodzi o jeżdżenie, to bajka. Po prostu niesamowicie, niesamowicie jeździ, niesamowite ma te chody, potrafi przeróżne figury ujeżdżeniowe i no jest to naprawdę niesamowity koń, jeśli chodzi o jeżdżenie. No ale nie tylko w tej dziedzinie się dobrze sprawdza, ponieważ jeszcze skacze, po prostu crossem się zajmuje, że tak to powiem, bo nie wiem, jak tutaj inaczej ująć. I ona jakby już skakała tam kilka razy, kilkanaście, ale wiadomo, jeszcze trzeba to i tamto doszlifować, ale myślę, że bez większego problemu będę z nią to robiła.
I z charakteru jest to taki koń typu miśka, bardzo przyjazna ona jest, no ale jednocześnie płochliwa i jest elektryczna, że tak to powiem. Strasznie energiczna, ale nie jest ona koniem takim niebezpiecznym. Ona po prostu, wiecie, na pastwisku czy podczas jazdy tam trochę szaleje, ale nic nie robi takiego jakoś super niebezpiecznego, więc dobrze jest. No i co? No i mam ją od kilku dni. No i dzisiaj właśnie ją, Lapusza bo ja nie wiem, czy mówiłam to w moim poprzednim vlogu, ale Werwa jest w dzierżawie, tak samo jak Kokosana. Jeśli tego nie mówiłam, to teraz wam mówię. I ogólnie to ja tak uzgodniłam z tymi osobami, które dzierżawią je, że one mogą tutaj zostać, więc tylko Lapusza i Lunę muszą przenieść. A więc jestem już na miejscu. Muszę jeszcze podpisać tam kilka papierków i jakieś tam sprawy pozałatwiać, ale gdy już wszystko zrobię, to wtedy mam plan z Luną pojechać w jakiś taki luźny teren, może na oklep, nie wiem, zobaczymy. Ale nie mam zamiaru skakać i nic, tylko tak wiecie, na luzie sobie tam przejechać na godzinkę lub pół, tak wiecie, żeby ona się trochę poruszała i po prostu wiecie, taki odpoczynek, żeby był. A więc my już wyjechałyśmy i ogólnie nagrywam dronem, pierwszy raz też, więc jestem ciekawa, jak wyjdzie. Tak czy inaczej, my sobie tutaj jedziemy właśnie w taki terenik, żeby właśnie się zapoznać z tutejszymi terenami. I jednak ubrałam sprzęt, bo stwierdziłam, że wiecie, pomimo tego, że no Luna jest takim trochę płochliwym koniem, ale też bez przesady, no ale jednak jest jednak trochę płochliwa. No i stwierdziłam, że dla bezpieczeństwa założę jej jednak ten sprzęt, żebym ja w razie czego też miała tutaj taką asekurację, że tak to powiem, i trochę większą wygodę. I ogólnie założyłam owijki, tak się, tak, że tak powiem, schludnie ubrałam, dlatego, że wiecie, ja chciałam po prostu mieć komplet ubrany i zrobić pierwsze lepsze wrażenie. <laughs> Dlatego tak dzisiaj wyglądam, ale myślę, że też jakoś super, super, nie wiadomo jak też nie wyglądam. Ale bardzo podoba mi się ten outfit, który właśnie dzisiaj wybrałam. No ale dobra, nie będę już tutaj gadała o strojach, no bo po co?
Tylko my właśnie tutaj jedziemy. I nie wiem w sumie tutaj, gdzie mam tutaj pojeździć, no bo jednak znam trochę tutaj te okolice. Chciałabym bardziej tutaj zobaczyć to i owo, jeśli chodzi o tą stajnię. Ale myślę, że możemy w sumie pojechać sobie do tej stajni wyścigowej, ponieważ jakby dwór Srebrnej Polany, bo tak się nazywa, jest jakby rozłożona na dwie stajnie. Stajnię taką angielską, i taką wyścigową angielską, czyli właśnie tam, gdzie teraz jadę, i taki pensjonat i szkółkę, w której stoi właśnie Lasz, ale jakoś krzywo jadę, w której stoi Lasz oraz Luna. W ogóle ciekawie, bo jest dużo tutaj jakichś robót, co się tutaj dzieje. Mam jakąś górkę. Dobra, sobie pojedziemy. I co? No i ogólnie to mam plan z Luną pojechać na jakieś zawody, ale to wiadomo w późniejszym czasie, ale jakieś takie zawody mikołajkowe, ponieważ ona już jeździła zawody, więc wiecie, ja się tutaj nie martwię o takie różne tam pierdółki, ale wiecie, chciałabym na jakieś takie wyścigi, boże, zawody, właśnie jakieś takie mikołajkowe, bo wiem, że będą organizowane i myślę, że będzie to ciekawe. I to są w ogóle takie zawody stajenne i one nie będą jakieś super nie wiadomo jakie, po prostu to są takie zawody stajenne, na które każdy może po prostu przyjść, więc naprawdę fajnie. Dobra, ja tutaj może już nie będę gadała, tylko widzimy się, jak już w sumie wrócę z terenu. A więc my już jesteśmy po terenie i poszłam z Luną na trawkowanie, tam w tle jest jakby ją widać. I ogólnie było bardzo fajnie, sobie na końcu trochę pogalopowałyśmy i teren trwał jakieś takie 40-45 minut, ponieważ, no mówiłam, nie chciałam tutaj jakoś ją super przemęczać, bo wiem, że też była trochę zestresowana tym przyjazdem, ale już jest wszystko okej. No i odwiedziłyśmy tu jeszcze stajnię angielską, która jest naprawdę przepiękna i no naprawdę jest tutaj bardzo ładnie. Ogólnie ten dwór cały, ta, nie wiem jak to powiedzieć, cała ta działka, zabrakło mi w ogóle słowa, ale no naprawdę tutaj jest przepięknie. No ale co? To byłoby na tyle. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście miło byłoby, abyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję, oczywiście dzwoneczkiem, aby nie przegapić następnych materiałów. Zapraszam Was również na mojego Instagrama, na którym jestem aktywna i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia!